Wirusy, bakterie, niektóre potrawy. Przyczyny są różne, a efekt może być taki sam. Biegunka. Nie pozwól, by biegunka zepsuła ci urlop. Weź Stoperan. Stoperan hamuje nadmierne ruchy jelit i zwiększa wchłanianie wody, zwalczając biegunkę niezależnie od przyczyny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Mamo, a na biegunkę Stoperan można stosować już od 6. roku życia. Dzięki temu wakacje upłyną mi tylko na zabawie. Stoperan. Stop biegunce teraz.
Dorosły rosomak to prawdziwy król lasu. Jest szybki i skuteczny. W ciągu jednego sezonu potrafi pokonać nawet 1000 kilometrów. A jaki zasięg i skuteczność ma Twoja reklama? Pozwól reklamie żyć w jej naturalnym środowisku.
Przygody spotykają także Twojego kota. Nawet wtedy, kiedy tego nie widzisz.
Katus, jedzonko! A może spróbujesz czegoś innego?
To dzięki jedzeniu Kitekat Twój kot będzie miał energię na kolejne przygody. Kitekat, co za charakter!
Jeśli twoje dziąsła krwawią, gdy szczotkujesz zęby, ta informacja jest dla ciebie. Różnica między tym a tym to Parodontax, wiodąca pasta do zębów na krwawiące dziąsła. Parodontax zawiera aż 70% aktywnych składników. To wyróżnia ją od innych past do zębów. Pamiętaj, krwawienie dziąseł to jeden z pierwszych objawów choroby dziąseł, która może spowodować różnicę między tym a tym. Parodontax pomaga powstrzymać krwawienie dziąseł.
Formove. Sport jest wszędzie.
Cudownie soczyste owoce, oddzielone od idealnie kremowego jogurtu. Fantazja uwolni świeżość smaku w 10 pysznych kompozycjach.
Jeden rosomak na wolności potrzebuje ponad 200 km kwadratowych lasu. Tak duży i skuteczny zasięg zapewnią Twojej reklamie tylko kanały tematyczne. www.efektywnie.tv.
Zaproszenie do Nowej Zelandii to gwarancja pięknych widoków i kulinarnych inspiracji. Naszym przewodnikiem będzie Annabel Langbein, dla której jedzenie to największa pasja. Autorka wielu książek kucharskich zaproponuje proste, lecz kuszące przepisy do przygotowania w domowej kuchni lub na grillu. Annabel Langbein. Kuchnia w stylu wolnym. Tak nasycisz nie tylko oczy.
Gdy Raymond Blanc daje szansę, trzeba przynajmniej spróbować. 9 par będzie starało się zdobyć jego uznanie i spełnić marzenie o własnej restauracji. Mają tydzień na remont, skomponowanie menu i przygotowanie otwarcia. Restauracja. W czwartki o 22 w Kuchni TV. Od marzenia do spełnienia. Otwórz www.kuchnia.tv, Twoje okno do kuchni i wypowiedz się na forum. Czekamy na smaczne opinie.